Miała odwagę rzucić studia, które jej nie rozwijały, wziąć gap year i zapisać się na maturę z przedmiotu, którego nigdy nie miała w szkole. Historia sztuki stanęła na jej deklaracji, podczas gdy do matury zostały tylko 4 miesiące. Pocisnęła ją na 77% i dzisiaj jest szczęśliwą studentką historii sztuki na Uniwersytecie Jagiellońskim. Zapraszam Cię serdecznie na rozmowę z kolejną z absolwentek maratonu maturalnego, Olą Bury, która jest bohaterką dzisiejszego odcinka. Cześć Ola, bardzo się cieszę, że się dzisiaj ze mną spotykasz i porozmawiamy o tym, jak było Ci uczyć się do matury z historii sztuki z kursem Maraton Maturalny. Bardzo dziękuję, że przyjęłaś moje zaproszenie.
Cześć Kasiu, mi też jest bardzo miło.
Ola, to powiedz może na początek kilka słów o sobie, skąd pochodzisz, do jakiej szkoły chodziłaś, może do jakiej klasy, o jakim profilu i czy miałaś kontakt z historią sztuki w szkole, jak to wyglądało u Ciebie?
Ja jestem z Mielca, dosyć mała miejscowość i chodziłam do liceum ogólnokształcącego o profilu humanistycznym, więc tak naprawdę historia sztuki w mojej szkole nie istniała.
Okej.
Myślałam, że będę jedyna, albo może jedna z dwóch osób, która będzie tę maturę zdawała, a tak naprawdę było nas 8, więc byłam w lekkim szoku, jak weszłam na salę. No ale mimo wszystko nie było takiego przedmiotu, w ogóle historia sztuki. Jedyne jakieś wzmianki na lekcjach historii polskiego, ale to naprawdę takie mini, mini wzmianki.
A wiedzy o kulturze też żadnej nie było?
Była, ale powiem tak, była z bardzo szanowanym, starszym już człowiekiem i była prowadzona w dość tradycyjny sposób. I po prostu no nie było tego materiału, który by się mógł jakoś przydać na tej maturze.
To jest częsty problem, że nawet jak pojawia się historia sztuki, to ona jest traktowana jako tak pogadanki o sztuce albo coś takiego bardzo luźnego, a nie ma takiego stricte treningu, że nadal nie wiadomo, gdzie jest ta granica do matury, a gdzie jest ta granica, że to już jest ponad maturę, co jest ważne, co nie jest ważne, no.
Tak, w ogóle przed podjęciem decyzji, że zapisuję się na maraton, zaczęłam w ogóle szukać jakichś informacji, jakichś podręczników właśnie, których praktycznie nie ma, <laughs> nie istnieją. I to było dla mnie największym problemem w ogóle zdecydowanie, co ja mam robić, czego ja mam się uczyć do tej matury. I to tak naprawdę też był powód zapisania się, że stwierdziłam, że muszę być w takich kogoś rękach, <laughs> że tak powiem, żeby to wszystko ogarnąć.
Totalnie rozumiem, bo nie jesteś odosobnionym przypadkiem i naprawdę wiele osób tak co roku ma takie dylematy. A powiedz mi, w której edycji maratonu brałaś udział?
2022 rok, czyli to jest trzecia edycja, tak? To była trzecia.
Trzecia edycja. Tak, a to była super edycja, bardzo duża grupa i też no, taka bardzo wyjątkowa. Madonna z Essen z nami była.
<laughs> Tak, pamiętam. Bardzo była fajna ta edycja. Też myślę z tego względu, że ludzie się tak jakoś dobrali razem ze sobą. Mieliśmy często właśnie na zajęciach, podobny humor <laughs> do wielu rzeczy i było nawet momentami bardzo zabawnie. Dlatego wydaje mi się, że to taką fajną atmosferę zbudowało.
Bardzo wiele osób później spotkało się na różnych kierunkach studiów, bo dostawałam cynk właśnie, że czy historia sztuki na UW, to już jest jakiś messenger, czy właśnie Politechnika Gdańska, takie właśnie grupki całe, które się okazało, że wszyscy byli na maratonie.
Tak, to się często zdarza i pamiętam właśnie na tej grupie facebookowej pytania i posty ludzi, czy ktoś idzie na historię sztuki na UW, czy ktoś idzie na historię sztuki na UJ i no, zbudowały się grupy, może nawet i przyjaźnie.
Tak, bo rozmawiałam właśnie z jedną dziewczyną, która powiedziała mi, że znalazła przyjaciółkę w maratonie. No i też o tym nie wiedziałam.
Wszystko jest możliwe.
No.
Właśnie to jest też fajne, że to maraton odróżnia to od na przykład lekcji indywidualnych, że po prostu tworzysz grupę i czujesz, że nie jesteś w tym sama, że ty też bardzo mało wiesz, na początku <laughs> zwłaszcza. To jest takie po prostu budujące na pewno.
A powiedz mi, jak wyglądała Twoja wiedza w momencie, kiedy wchodziłaś w kurs?
Nie wyglądała, była zerowa, <laughs> naprawdę, była praktycznie zerowa, bo u mnie ten pomysł narodził się bardzo szybko. Ja się zapisałam na maraton chyba tam 2 tygodnie przed jego rozpoczęciem, coś koło tego. I tak naprawdę przez te 2 tygodnie no, nie zdążyłam nawet nic sama zrobić za bardzo. Także ta wiedza była na zerowym poziomie i wszystkiego się uczyłam od początku, od zera.
Bardzo dużo pracy w takim razie Cię czekało, ale ostatecznie teraz przeskoczę trochę na koniec historii, ale ostatecznie bardzo sobie świetnie poradziłaś. Przypomnisz, jaki miałaś wynik z matury?
77% miałam.
W 4 miesiące od zera, wow.
W ogóle jak wyszłam z matury, to byłam bardzo niezadowolona i <laughs> myślałam, że poszło mi nie za dobrze. Ale później jak przyszły te wyniki, bardzo się pozytywnie zaskoczyłam i stwierdziłam, że naprawdę dałam radę i włożyłam dużo pracy w to, bo 3 miesiące, 4, to jest mało czasu tak naprawdę. Jeszcze wiadomo, jakiś zawsze ci dzień z nauki odpadnie, bo też trzeba żyć i się spotkać z ludźmi. Były też święta w międzyczasie wielkanocne, to się wszystko tak też rozjechało. I naprawdę to był bardzo krótki czas, to tempo maratonu było bardzo intensywne, no ale jakoś wszyscy daliśmy radę.
Tak, tak, tak. No ja jestem zawsze pod wrażeniem i co roku jestem pod takim samym wrażeniem. No i myślę, że to jest po prostu też determinacja i wasza praca i to, że mamy ten system, mamy to wsparcie i po prostu to działa jak naoliwiona maszyna, nie? No ale samo się nie dzieje, także tak, to jest ciężka wasza praca.
No nie. Dużo pracy też.
Okej.
Ty mówiłaś na początku, że ty możesz zrobić wszystko, co w twojej mocy, ale ty nam nie wlejesz wiedzy do głowy. Musimy sami zrobić bardzo dużo. Bo to jest wiadome.
No. Czyli Ola, ty się przed maratonem nie przygotowywałaś w ogóle. Samodzielna nauka, czyli czy zaczynałaś tak totalnie, totalnie od zera, nawet nie wiedziałaś za bardzo, co cię tam czeka w tej historii sztuki.
Znaczy, ja się zawsze tym w jakimś minimalnym stopniu interesowałam, bo też ja chodziłam do szkoły muzycznej, zawsze ta sztuka gdzieś mimo wszystko była blisko mnie, ale z takiej czysto teoretycznej strony nic kompletnie. No, nie kupowałam sobie dla fanu książek o teorii sztuki albo słownika terminologicznego, wiadomo, tylko taka czysta teoria do matury się zaczęła wtedy dopiero.
Mhm. Mhm, okej, wow. To w takim razie nie będę Cię pytać o to, jak wyglądała Twoja nauka przed kursem i w trakcie kursu. Zapytam Cię od razu, jak wyglądała Twoja nauka z kursem.
To było tak, że ja byłam od października 2021 roku na innych studiach.
O.
I w styczniu właśnie podjęłam decyzję, że z nich rezygnuję. I właśnie 2 tygodnie później po tej decyzji zapisałam się na ten maraton. I nauka podczas tego maratonu wyglądała tak naprawdę w ten sposób, że ja miałam cały dzień na tą naukę przez te 3 miesiące, bo nie pracowałam i nie studiowałam w ten czas, więc po prostu siedziałam i się uczyłam.
Mhm.
Odtwarzałam te nagrania, prezentacje, wszystko sobie tam w swoim tempie robiłam, rozplanowywałam, ale no nie miałam innych zajęć jak inni maturzyści, którzy na przykład w tym roku po prostu piszą maturę własną, tak?
Mhm.
I to w ogóle <laughs> dla mnie jest niepojęte, jak niektórzy ludzie przy takim obciążeniu potrafią tą maturę napisać na 85-90%.
Mhm.
Naprawdę szacunek dla nich wszystkich. Ja mogłam sobie to bardziej rozplanować i zrobić to na spokojnie, ale mimo to tempo maratonu jest szybkie, bardzo szybkie. I trzeba po prostu mieć dużo motywacji w sobie, dużo samozaparcia.
Jakie byś dała tipy osobie, która dopiero zaczyna naukę w maratonie? Jak najlepiej wykorzystać ten czas, jak go wycisnąć jak cytrynę?
Mi się wydaje, że przede wszystkim trzeba sobie dokładnie wszystko zaplanować. To się może wydawać na początku trudne. Też tak miałam, że nie potrafiłam nawet za bardzo zadecydować, co ja będę robić danego dnia. Ale już oczywiście z czasem, z tymi kolejnymi lekcjami to się udawało. I myślę, że to jest bardzo ważne przede wszystkim nie dawać sobie za wysokich celów.
Mhm.
Nie planować, że się będzie uczyć 9 godzin dziennie bez żadnej przerwy, bo to wtedy nic nie da, jeszcze efekt czasami jest gorszy. Więc po prostu rozplanowanie tego na spokojnie. Też to nie jest gonitwa szczurów. <laughs> I tak po prostu ze świeżym umysłem do tego podejść.
To na pewno bym poleciła. I oczywiście korzystanie z Twoich nagrań i prezentacji. Pamiętam, że jak jakiegoś tematu nie mogłam zrozumieć, ciężej mi było coś zapamiętać, to potrafiłam nawet w ciągu tygodnia po 3 razy odtworzyć to nagranie i przeglądać tą prezentację. I to jest też dużą zaletą tego maratonu, że po prostu my mamy dostęp do tych materiałów przez bardzo długi czas. Odtwarzanie, powtarzanie. Też pamiętam, bardzo dobrą opcją były fiszki, które udostępniasz. Przyznam się szczerze, że 4000 tych fiszek na <laughs> początku mnie bardzo przeraziło, ale no z czasem wiadomo, też się weszło w ten rytm i no, nie zapamiętałam wszystkich dzieł na pewno, bo to też trudno czasami w 3 miesiące, ale właśnie planowanie i odtwarzanie tego, zdrowe podejście i myślę, że będzie dobrze.
Mhm. A ty brałaś udział w wydarzeniach na żywo?
Tak, tak. Chyba 2 spotkania się zdarzyły takie, że miałam tam jakieś inne plany i sobie odtworzyłam nagranie, ale na większości byłam na żywo. I też to było po prostu fajne wydarzenie.
Mhm.
Pamiętam, że nasze zajęcia były we wtorki, chyba o godzinie 19.
Mhm.
Ja już od wtorku od rana już naprawdę czekałam na te zajęcia, czekałam, co dzisiaj będzie, czekałam, co się wydarzy, ile ludzi też przyjdzie i o czym będziemy razem wspólnie rozmawiać, jakie się pojawią pytania.
Mhm.
Także to jest po prostu też fajna perspektywa spędzenia wieczoru.
Wiesz co, jesteś którąś osobą, z którą rozmawiam i to mówicie wszyscy to samo, także bardzo się cieszę, jest mi w ogóle tak mega miło to słyszeć.
<laughs>
<laughs> A powiedz mi teraz, a skąd w ogóle pomysł na zdawanie historii sztuki?
No tak jest. Po tym rzuceniu studiów, ja byłam na studiach historycznych, stricte historia, stwierdziłam, że nie chcę tego robić, to nie jest kierunek dla mnie i od razu pierwszą myślą, jaka się u mnie pojawiła, była historia sztuki. Żeby po prostu zmienić kierunek, nawet nie zmieniłam uniwersytetu, tylko kierunek. Myślę, że może dlatego, że właśnie ta sztuka zawsze ze mną była. Tak jak wcześniej wspomniałam, że byłam w tej szkole muzycznej, miałam różne artystyczne zajęcia dodatkowe i też od dziecka chciałam po prostu jak najwięcej chodzić po muzeach. Bardzo lubiłam się przechadzać po zamkach z przewodnikami. Zawsze mnie ta nawet też praca przewodnika interesowała, więc to zainteresowanie historią sztuki zawsze gdzieś było, nie w sensie teoretycznym, ale myślę, że takim marzycielskim może na pewno.
Mhm.
I po prostu ten pomysł się narodził, bardzo szybko podjęłam decyzję i stwierdziłam, że no, trzeba spróbować, bo jak się nie spróbuje, to można później żałować.
Okej, i to się udało, ty się dostałaś na historię sztuki na Uniwersytet Jagielloński i jesteś szczęśliwą studentką pierwszego roku.
Tak.
Jesteś zadowolona?
Dokładnie tak. Jestem zadowolona. Wiadomo, że bywają momenty lepsze i gorsze, jak to na studiach, ale bardzo jestem zadowolona przede wszystkim codziennie idąc na zajęcia czuję, że ja jestem w dobrym miejscu, że uczę się tego, co chcę, robię to, co lubię i przede wszystkim są to Fantastycznie inspirujące studia tak naprawdę, bo my się nie tylko uczymy o stricte teoretycznej historii sztuki, ale to, ile wątków się pojawia obok, ile my się możemy dowiedzieć sami o sobie, o innych, to naprawdę jest fascynujące i myślę, że z każdym rokiem ta pasja będzie coraz większa u mnie.
Ale w ogóle super się tego słucha. To jest w ogóle takie yes, yes, yes.
<laughs>
Realizacja marzeń, yes. A jak ogólnie, Ola, wspominasz maraton maturalny?
Tak jak już właśnie powiedziałam, przede wszystkim te spotkania wtorkowe to był zawsze czas oczekiwania na nie i to było fajne wydarzenie, ale oprócz tego dobrze wspominam ten czas, może też ze względu na to, że właśnie wtedy nie studiowałam i nie pracowałam i to było moje główne zajęcie i mogłam się po prostu w tym naprawdę zanurzyć. I siedziałam, pamiętam też, już pod koniec maratonu z tego zrezygnowałam, bo trochę czas naglił, ale na początku kupiłam sobie taki piękny zeszyt i drukowałam sobie obrazy i wklejałam je, robiłam takie kolaże po prostu z tego, co trzeba się nauczyć. I po prostu ja to chłonęłam, byłam w tym cały czas. Więc ja bardzo dobrze ten maraton wspominam. Też właśnie ta społeczność, że my byliśmy w tym wszyscy razem, że mogliśmy zadać pytanie. Też taka wyrozumiałość wzajemna. Ty też na początku powiedziałaś, że nie śmiejemy się z siebie, nie oceniamy, nawet jak ktoś coś pomyli, powie coś głupiego. Wszystkich traktowałaś i dalej traktujesz po prostu równo, czy oni są od zera, czy oni już coś z tej historii sztuki wiedzą. Więc takie poczucie wsparcia, zrozumienia naprawdę było bardzo ważne i to dawało dodatkową motywację.
Bardzo mi miło to słyszeć. Myślę też, że dla Ciebie, jak to faktycznie było Twoje główne zajęcie, to była świetna taka poczekalnia przed studiami. Mogłaś zobaczyć, jak ten przedmiot wygląda w dużej intensywności i przetestować, czy to jest w ogóle coś dla Ciebie, czy na przykład w tak wielkiej intensywności nie zaczyna Cię męczyć. No, te studia to jest po prostu potem już takie skupienie się na tylko i wyłącznie temacie historii sztuki i tego, co się dzieje wokół, jakby to jest Twój świat. Więc no, fajnie to brzmi.
Tak, na pewno tak było. Też idąc na te studia, przeżywasz trochę, można powiedzieć, lekki szok, chociaż ja nie taki duży, bo właśnie już byłam wcześniej na innych studiach, ale na pewno maturzyści, którzy przychodzą, widzą, że ta nauka wygląda zupełnie inaczej. I aktualnie mogę się oczywiście o pierwszym roku wypowiadać, bo na nim jestem. Takiego oglądania dzieł sztuki i rozważania o artystach, jaki to Vermeer albo Da Vinci nie byli wspaniali, praktycznie nie ma. Historia sztuki to jest ogrom książek teoretycznych, naukowych, ogrom przygotowania sobie też warsztatu do pisania późniejszych prac, do w ogóle znalezienia jakiejkolwiek pozycji bibliograficznej sensownej, która nie jest w języku niemieckim wydana w 1930 roku.
I no to niewiele ma wspólnego ze stricte maturą, ale też widzę to na obecnych zajęciach, że ja mam mocną podstawę właśnie z tego materiału, który ty nam przekazałaś. I widzę to na zajęciach, że to się przydaje. Na przykład bardzo duży podczas maratonu położyłam nacisk na właśnie terminologię. Kupiłam sobie piękny, stary słownik terminologiczny i <laughs> służy mi do dzisiaj zresztą praktycznie codziennie. I po prostu przerabiałam te terminy, uczyłam się ich i naprawdę widzę, że bardzo dużo rzeczy z tego pamiętam. I już nie muszę się tego uczyć teraz na bieżąco do egzaminów, tylko to już gdzieś w głowie jest.
Tak, tak. I to jest prawda, bo też trzeba powiedzieć o tym, że poziom maturalny, jeżeli chodzi o ten przedmiot, jest dosyć wysoki. To nie jest jakiś taki, ja nawet nie wiem, do jakiej matury innej to porównać, ale jeżeli chodzi o historię sztuki, to jest solidny materiał i naprawdę jest to bardzo duże przygotowanie, żeby ten egzamin zdać. No i potem też dostaję właśnie takie wrażenia od na przykład absolwentów maratonu, którzy mówią mi, że jeżeli chodzi o zdanie na przykład na pierwszym roku historii architektury powszechnej na architekturze na Politechnice, to dla nich to jest powtórzenie tympanonów. To jest w ogóle dla nich bardzo proste, że to jest praktycznie prawie nic nowego.
Tak, tak, tak jest i też zależy właśnie, jak kto do maratonu podejdzie, bo co innego jest korzystanie tylko i wyłącznie z twoich nagrań, a co innego jest też rozszerzenie sobie tego. Właśnie na przykład o fiszki. Trzeba to rozróżnić i jeżeli ktoś naprawdę, tak jak ja też no, miałam <laughs> bardzo dużo czasu, więc mogłam sobie na to pozwolić. Niektórzy nie mogą na aż takie rozszerzanie kanonu, ale ja sobie mogłam pozwolić i widzę po prostu efekty tego.
No, to jest jak takie zasiane ziarno, nie? Teraz rośnie ci drzewko.
Mam nadzieję, że nie wyleci przed egzaminem.
<laughs> Nie wiesz co, ale najważniejsze jest to, że jest styczeń, a ty mi nie mówisz, że zmieniasz studia.
<laughs> Tak.
<laughs> To było możliwe.
Właśnie. Mój tato sobie żartuje, jak przyjeżdżam do domu. No, to ciekawe, ile jeszcze wytrzymasz.
<laughs> Nie, ale to jest super, to jest w ogóle mega ważne, że gdzieś tam idziesz za tym, co cię interesuje i pasjonuje, no bo przez to masz też duże szanse przecież, że tak naprawdę osiągniesz sukces, nie? W przyszłości, w tej karierze. Bo no, jak się robi coś autentycznie, no to wiadomo, procent.
Tak, i też w ogóle dużo moich kolegów, z którymi teraz studiuję, widzę się codziennie, było u ciebie, czy to na maratonie, czy to na lekcjach prywatnych, bo się oczywiście zgadaliśmy wszyscy ze sobą tam gdzieś na pierwszych zajęciach i widzę, że ludzie, którzy się z tobą uczyli, mają taką większą swobodę w ogóle w poruszaniu się w tej historii sztuki, mają większą swobodę w rzucaniu tymi terminami właśnie Są odważniejsi w rozmowach z wykładowcami albo nawet między sobą w koleżeńskich relacjach. Tak, widzę, że ty stworzyłaś coś takiego, że dałaś taką po prostu motywację, która później kiełkuje tym, że ty masz taką wysoką samoocenę w związku z tą historią sztuki, że ty naprawdę coś wiesz. I jeszcze chciałabym zaznaczyć, że ta matura w porównaniu z innymi moimi wszystkimi maturami rozszerzonymi była najlepiej napisana. Także bardzo mi to podniosło samoocenę, że jednak może ja się nadaję do tego i coś naprawdę może z tego wyjść.
No, jesteś z tego dobra, po prostu. Super. A powiedz mi, komu byś poleciła maraton maturalny?
Wszystkim.
<laughs> Kurtyna.
Wszystkim. <laughs> Wszystkim, którzy na przykład jak ja decydują się na ostatnią chwilę, wszystkim, którzy właśnie mają problem z zebraniem materiału i nie potrafią sobie poradzić z nauką samodzielną, wszystkim, którzy też chcą przeżyć jakąś przygodę, poznać ludzi, to też jest na pewno duża zaleta. I też tym ludziom, którzy na przykład uczyli się od września samodzielnie albo z jakimś nauczycielem tak prywatnie, to taki maraton 3-miesięczny, takie właśnie intensywne powtórzenie wszystkiego może naprawdę wtedy doprowadzić cię do wyniku 90 paru procent, tak?
Prawda. Mhm.
Także naprawdę, tak naprawdę wszystkim, którzy są zainteresowani zdawaniem tego przedmiotu.
A Ola, a w jakich trzech słowach kluczach byś określiła maraton? Co było dla Ciebie największą wartością kursu?
Myślę, że relacje, twoja ogólna motywacja, motywowanie ludzi i profesjonalizm, który widać tak naprawdę od początku i w przygotowaniu przez ciebie nagrań, zajęć na żywo, ale też w prezentacjach, nagraniach.
Mhm.
To wszystko jest, uważam, bardzo profesjonalnie zrobione. Wiesz, co robisz, wiesz, z czym to się je, <laughs> wiesz, co tam na tej maturze będzie i to po prostu widać. Od razu ma się poczucie, znaczy to jest moje zdanie, ale wydaje mi się, że wiele osób tak czuło, że ma się poczucie od razu, że jest się w dobrych rękach.
Miód na moje serce. <laughs> Bardzo dziękuję i jest strasznie miło mi tego słuchać.
<laughs>
Ola, czy chciałabyś coś dodać na koniec?
Na pewno jak mogę przekazać coś młodym maturzystom, jeżeli mam do tego okazję, posłuchajcie tego wywiadu, posłuchajcie innych wywiadów, które się ukażą i nigdy nie rezygnujcie z czegoś, co wam się marzy, bo wszystko jest możliwe. Tak naprawdę nigdy nie jest za późno na to, żeby się zdecydować na jakąś drogę życiową i myślę, że ty to właśnie pokazujesz, przekazujesz dalej, tworzysz fantastyczną społeczność. Myślę, że to taka właśnie motto przewodnie to mogą być po prostu marzenia ludzi, które można u ciebie zrealizować.
I tego życzę wszystkim przyszłym maturzystom i jestem ogromnie dumna i jest mi ogromnie dobrze patrzeć, jak Ty realizujesz swoje marzenia i wszyscy inni uczniowie, którzy zdawali maturę w poprzednich rocznikach. Bardzo serdecznie Ci dziękuję, Ola, za naszą dzisiejszą rozmowę. Było mi bardzo miło Cię gościć w moim studio. Życzę Ci ogromnych sukcesów i już witam moją przyszłą koleżankę po fachu
<laughs> Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że kiedyś się spotkamy w świecie pracowników, historyków <laughs> sztuki.
zawodowym. Tak jest, tak jest. Bardzo chętnie.
Bardzo dziękuję Ci za tę możliwość.
Dziękuję, bardzo chętnie się też spotkam z Tobą na drodze zawodowej. Dzięki, Ola, i do następnego razu.
Dziękuję. Do następnego. Do zobaczenia.